Dzień dobry Państwu, Mariusz Szajbrowski, kierownik referatu nadzoru właścicielskiego i transportu Urzędu Miasta i Gminy w Swarzędzu. Na ostatnim posiedzeniu wszystkich komisji Rady Miejskiej w Swarzędzu, które miało miejsce 5 lipca bieżącego roku, przedstawiliśmy radnym informacje na temat swarzędzkiej komunikacji autobusowej, w tym również informacje na temat przebiegu negocjacji, które prowadzimy z miastem Poznań w sprawie przekazania naszej komunikacji do systemu transportu aglomeracyjnego organizowanego przez miasto Poznań. Jak Państwo z pewnością pamiętają, 25 czerwca 2015 roku prezydent miasta Poznania Maciej Wudarski wraz z burmistrzem Swarzędza Marianem Szkudlarkiem podpisali list intencyjny, w którym obie strony zobowiązały się do prowadzenia negocjacji i od 1 lipca 2016 roku przystąpienia przez gminę Swarzędz do systemu ZTM w Poznaniu. Przez cały okres tego roku minionego te negocjacje trwały. Udało się wypracować układ linii i podział pracy przewozowej między gminę Swarzędz a miasto Poznań, w tym również przejęcia niektórych odcinków czy niektórych linii autobusowych obecnie realizowanych przez poznański MPK. Opracowany został również wariant, czy kilka wariantów dotyczących podziału finansowania tych linii, a także porównano szczegółowo systemy ulg i zwolnień, które w naszej komunikacji obowiązują obecnie i które obowiązują w mieście Poznaniu. I w tym miejscu musimy wskazać na główne dwie przeszkody, które spowodowały, że od 1 lipca 2016 roku nie możemy jeszcze korzystać z wspólnego biletu dla obu komunikacji. Mianowicie koszty integracji, które oszacowano na około 800 tysięcy złotych, czyli o tyle droższe by było funkcjonowanie komunikacji po integracji, w całości miałyby obciążać gminę Swarzędz. Mimo tego, że z podziału kosztów wynika, że część ich jakby powstaje po stronie miasta Poznania. Stanowisko miasta Poznania w tym zakresie było takie, że miasto Poznań do integracji z gminami nie dokłada żadnej złotówki. Drugi temat, który pojawił się jako rozbieżności czy problemy z przystąpieniem przez gminę Swarzędz do Integracji z komunikacją miasta Poznania to system ulg i zwolnień. W tym zakresie stanowisko burmistrza miasta i gminy Swarzędz jest bardzo zdecydowane. Chcielibyśmy, aby wszystkie ulgi i zwolnienia, które zostały wprowadzone w zeszłym roku, czy obowiązują od 1 stycznia tego roku, a także te, które są planowane do wprowadzenia w 2017 roku, obowiązywały również po integracji. Dotyczy to ulgi dla seniorów, czyli osób w wieku powyżej 65 lat, ulgi dla wszystkich członków rodzin wielodzietnych i tych planowanych ulg, czyli ulg dla uczniów szkół ponadgimnazjalnych oraz studentów. W tym przedmiocie również miasto Poznań widzi zagrożenie, nie widzi możliwości ich wdrożenia na ten moment. Szczególnie ma to związek z niską wydajnością systemu PK w tym momencie. W tym momencie do systemu PK nie można dołożyć już żadnych dodatkowych ulg i zwolnień. Oczywiście miasto Poznań podjęło działania zmierzające do wzrostu wydajności tego systemu, jednak jak na razie jeszcze one nie doprowadziły do szczęśliwego końca. Chcielibyśmy również podkreślić, że nie zrezygnowaliśmy z integracji, w dalszym ciągu prowadzimy negocjacje i wolą zarówno pana prezydenta Wudarskiego, jak i burmistrza Mariana Szkudlarka jest kontynuowanie negocjacji i dojście do porozumienia między naszymi gminami. Oczywiście w związku z wydajnością systemu PK będziemy musieli poczekać na wdrożenie dodatkowych rozwiązań, które tą wydajność podniosą. No i chcielibyśmy dalej negocjować koszty integracji, aby były one jednak podzielone między naszymi gminami. Podkreślić należy również to, że nie chcemy integrować komunikacji za wszelką cenę, to znaczy integracja tak, ale na zasadach partnerskich, zdrowych i z korzyścią dla wszystkich naszych mieszkańców. Nie możemy również aktualnie przedstawić konkretnego terminu, w którym integracja dojdzie do skutku, ponieważ te problemy, które się pojawiły, są zbyt poważne, abyśmy mogli powiedzieć, że czy to od 1 stycznia, czy od 1 lipca przyszłego roku taka integracja nastąpi. Jednak na bieżąco będziemy Państwa informować o postępie w negocjacjach. Dziękuję bardzo.